Siemano, dzisiaj poruszę temat tworzenia przeczeń i pytań w języku włoskim. Temat, który powinien być już bardzo, bardzo dawno temu omówiony, ale nie wiem, jakoś mi wypadło z głowy, w ogóle na to nie wpadłem. A jest on przydatny szczególnie wtedy, kiedy gracie w grę online, a mama, która nie rozumie, że gry online nie można zapauzować, woła was, żebyście zjedli obiad. Wtedy możecie odpowiedzieć: nie chcę teraz jeść. Non voglio mangiare adesso. I tego się dzisiaj nauczycie. Na początku, jak zawsze, zaczniemy od czegoś łatwiejszego, czyli w tym przypadku od przeczeń. I jak możecie zauważyć, mamy dwa punkty. Najpierw przejdziemy do pierwszego. Przeczenia tworzymy tak, że przed czasownik, odmieniony albo nie, w zależności jakie mamy zdanie, dodajemy cząstkę non. Czyli jeżeli mamy zdanie parlo italiano bene, mówię dobrze po włosku, to jeżeli chcemy temu zaprzeczyć, to powiemy non parlo italiano bene. Przed czasownik parlare odmieniony, czyli parlo, ja mówię, wstawiamy non i wychodzi non parlo italiano bene, co większości z nas się dotyczy, jeżeli oglądacie ten kanał. Drugie zdanie. Sei uno studente. Jesteś studentem. Jeżeli chcemy powiedzieć nie jesteś studentem, to powiemy non sei uno studente. Nie jesteś. Kłamiesz. No cóż. Później, ostatni przykład. Lui lavora oggi, czyli on pracuje dzisiaj. Jeżeli on dzisiaj nie pracuje, jest leniem, to przed czasownik wstawiamy non i mówimy lui non lavora oggi. I zobaczcie, tutaj jest osoba, lui, czyli on, i to non wstawiamy pomiędzy te dwa. Czyli po prostu non jest zawsze przed czasownikiem. I teraz przejdziemy do drugiego podpunktu, czyli do tak zwanego podwójnego zaprzeczenia, które mamy w języku polskim, więc łatwo będzie mi to tłumaczyć na nasz język. I w tym podwójnym zaprzeczeniu używamy takich słówek jak nessuno, czyli nikt, niente, czyli nic, albo mai, czyli nigdy. To są tylko przykłady, ale tak jakby ich wspólnym mianownikiem jest to takie zaprzeczenie w znaczeniu. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale przejdziemy do przykładów. Mam nadzieję, że zrozumiecie, bo naszymi przykładami jest non diciamo niente, czyli nic nie mówimy. Widzicie, jest podwójne zaprzeczenie. Non i niente. Tutaj kolorami możecie zobaczyć, jak to wygląda mniej więcej w zdaniu. Później mamy non vado mai allo stadio.
Czyli nigdy nie byłem na stadionie, nigdy nie chodzę na stadion. Tutaj się nie zmieściłem, ok? To musicie sobie wyobrazić. I ostatnim przykładem jest non conosco nessuno, czyli nikogo nie znam. A, non conosco nessuno qui, czyli nikogo tu nie znam. To macie dodatkowe słówko, że qui znaczy tutaj. Powiedziałem, że pytania są trudniejsze od przeczeń, ale tak naprawdę są bardzo łatwe, po prostu mają zaimki pytające, które zajmą trochę czasu, bo trochę ich jest i zajmą trochę miejsca na tablicy, dlatego do nich przejdę później. Ale najpierw chciałbym zwrócić uwagę na to, że w języku włoskim jest łatwiej niż w języku angielskim na przykład, ponieważ tutaj nie ma szyku przestawnego. To pytanie zadaje się po prostu intonacją, nie musimy zmieniać, wiecie, czasownika i osoby i możemy powiedzieć parli italiano, czyli mówisz po włosku. Wiemy, że ktoś mówi po włosku, stwierdzamy to. Usłyszeliśmy go, jak gadał przed chwilą. Ale możemy też powiedzieć parli italiano i to jest pytanie. Czy mówisz po włosku? Kolejnym przykładem jest sei studente. Jesteś studentem. Wiemy, że ktoś jest studentem, stwierdzamy to, chodzi z nami do klasy, ale możemy też powiedzieć sei studente? Jesteś studentem? Bo nie wiemy, nie mamy takiej wiedzy. Na przykład kanar, jak sprawdza bilety, może się spytać, jesteś studentem? Masz zniżkę? Na koniec zdania możemy też dodać vero albo no, żeby uzyskać taki efekt pytania retorycznego, na przykład sei malato, vero? Czyli jesteś chory, prawda? Albo andiamo al cinema, no? Idziemy do kina, co nie? Już znamy odpowiedź na to pytanie, ale dodajemy to na koniec i to daje taki efekt. Czyli vero i no na końcu zdania. I teraz przejdziemy do zaimków pytających, tylko muszę to wszystko zapisać i zaraz się widzimy. Na sam koniec opowiem Wam jeszcze o kilku zaimkach pytających, dokładnie to 9, ponieważ są one niezbędne według mnie do zadawania pytań w języku włoskim. I zaczynając, mamy na początku perché, czyli dlaczego. Perché piangi, dlaczego płaczesz. Później mamy dove, czyli gdzie. Dove abiti, gdzie mieszkasz. Come, czyli jak. Możemy je spotkać w takich wyrażeniach jak come ti chiami, czyli jak się nazywasz. Chi, czyli kto albo kim. Chi vuole un tè, kto chce herbatę. Che albo cosa, albo możemy zrobić fuzję tych dwóch i stworzyć che cosa. I obie te opcje, w sumie są trzy, oznaczają co. Czyli che cosa fai domani, co robisz jutro.
Quando, czyli kiedy. Quando arriva il tren? Kiedy przyjeżdża pociąg. Później mamy quanto. Widzicie? Jest różnica tylko jednej literki. Tutaj jest quando, a później jest quanto. I to oznacza ile albo jak dużo. I przykładem jest quanto costa, czyli ile to kosztuje. Było już to wyrażenie w poprzednim odcinku o najpopularniejszych wyrażeniach w języku włoskim, takich, które są najbardziej przydatne, także tutaj się podwoiło. Później mamy quanti albo quante i to oznacza ilu albo ile, w zależności od rodzaju rzeczownika, którego określamy. I na przykład quanti anni hai, ile masz lat? Dosyć popularne pytanie. I na sam koniec mamy quale, czyli który albo jaki, a naszym przykładowym zdaniem jest quale film vuoi vedere, czyli jaki film chcesz obejrzeć. I to wszystko. Zakończyliśmy. Rzucam pisak. To wszystko, o czym Wam chciałem opowiedzieć. Możecie zostawić lajka i suba, jeżeli film Wam się podobał. Możecie zostawić dislike'a, jeżeli Wam się nie spodobał. I możecie w komentarzu napisać, czemu Wam się nie spodobał. To postaram się to naprawić. Ale filmiki tak czy inaczej będę nagrywać, bo mi się przydadzą i potomnym może też się przydadzą. No i to wszystko. Widzimy się. Siemano.